Witam. Czemu panowie zamaskowani jadą z miejsca?
Dzień dobry. Słucham?
Czemu panowie zamaskowani jadą? A mają coś państwo przeciwko rutynowemu przeszukaniu, ponieważ mieliśmy zgłoszenie z tamtego rejonu, a panie zamaskowani są...
Co zajmujemy?
No to pana przeszukam bez problemu i tyle, tak? Tak, jest konieczne. Był pan zamaskowany, jechał pan z miejsca, w którym sprzedawano narkotyki. No.
Co jeszcze raz?
Vincent, wyjdź. No, wysiądzie pan. No spokojnie.
Stary, bo przy ten drzwi będą haczyć.
Co się stało?
I nie wyjdę.
Aha.
Pan zostanie w aucie.
Ej, podaj się, podaj!
Dobra, do widzenia. Możemy ich?
Ile wam odrzuciło?
Słucham.
A, tu szeryfi rozwaleni leżą. A to mogę zagabanić.
No. Co za?
O, zajebiście.
To jest ją. A. Ja im przyjeb z kolby czy coś. Co za? A ja tego przeniosę jeszcze.